Dlaczego niektórzy starzeją się, nie tracąc blasku duszy? To pytanie, choć proste, niesie w sobie głębię, którą niewielu odważy się zgłębić. Czy zauważyłeś, jak niektóre osoby, mimo siwych włosów i zmarszczek naznaczonych czasem, wciąż mają w oczach ten sam blask, co w młodości? Emanują spokojną, żywą, niemal magiczną aurą, jakby czas dotknął ich ciał, ale oszczędził ich duszę. Carl Gustav Jung, wielki szwajcarski psycholog, wierzył, że starzenie się nie jest upadkiem, lecz procesem indywiduacji, podróżą w głąb prawdziwego ja. Dla Junga kolejne lata nie są wrogami, lecz nauczycielami, a ci, którzy przyjmują tę podróż z odwagą, introspekcją i oddaniem, zachowują w sobie coś świętego, przebudzoną duszę. Żyjemy w społeczeństwie, które ubóstwia młodość, jakby była jedynym stanem godnym miłości, wartości, radości, ale istnieje młodość, której nie mierzy się wiekiem. Istnieje energia, która nie tkwi w mięśniach, lecz w lekkości ducha. Blask duszy to właśnie to, wewnętrzny płomień, który pozostaje rozpalony, nawet gdy wiatry czasu wieją mocno. Co więc sprawia, że niektórzy starzeją się przygaszeni, zgorzkniali, pełni żalu, podczas gdy inni rozkwitają w pełni dojrzałości, z oczami pełnymi spokoju i śmiechem pełnym życia? Czy to dar? Czy to szczęście? A może wybór? W tym filmie zanurzymy się w głębie tego pytania. Spojrzymy na starość oczami bardziej współczującymi, bardziej filozoficznymi i mądrzejszymi. Zrozumiemy z pomocą psychologii jungowskiej, filozofii stoickiej i praktycznej mądrości, dlaczego niektórzy potrafią się starzeć, nie tracąc uroku duszy. A co, jeśli powiem ci, że ten blask duszy nie pochodzi z idealnego życia, lecz z duszy, która nauczyła się kochać nawet niedoskonałości? Że rodzi się nie z braku bólu, lecz z tego, jak decydujemy się nadać mu nowe znaczenie? Istnieje rodzaj światła, które pojawia się tylko u tych, którzy przeszli przez ciemność, nie tracąc siebie. Rzadkie, ciche piękno, które nie krzyczy o uwagę, ale głęboko porusza tych, którzy mają oczy, by je dostrzec. Przygotuj się na podróż, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz czas, dojrzałość i samo życie. Bo być może w ostatecznym rozrachunku najważniejsza młodość to ta, która rodzi się w tobie i tej nikt nie może ci odebrać. Istnieje cecha, która łączy tych, którzy starzeją się z blaskiem w oczach, rozszerzona świadomość. W przeciwieństwie do zwykłego gromadzenia doświadczeń, chodzi o umiejętność pozostania ciekawym życia.
Podczas gdy wielu zamyka się, budując mury, te osoby wciąż otwierają wewnętrzne okna. Nie zatrzymują się na tym, co już wiedzą. Zawsze są gotowe uczyć się, oduczać i uczyć na nowo. Świat nie staje się dla nich mniejszy z czasem, lecz większy, bardziej subtelny, bardziej symboliczny. Carl Jung mówił, że zdrowe starzenie się wymaga ciągłej pracy wewnętrznej, otwarcia na archetypową wymiar egzystencji. I to właśnie w tym głębokim zanurzeniu tkwi różnica. Dla większości dojrzałość oznacza pragmatyzm, powściągliwość, rezygnację. Dla tych, którzy zachowują żywą duszę, dojrzałość to żyzne pole, na którym rozkwitają znaczenia, gdzie rzeczywistość to nie tylko to, co widać, ale wszystko to, co się czuje, co się przeczuwa, co się rozumie sercem. Te osoby rozwijają to, co Jung nazywał funkcją transcendentną, zdolność do integrowania przeciwieństw, patrzenia jednocześnie do wewnątrz i na zewnątrz. To ci, którzy rozumieją, że życie nie sprowadza się do użyteczności, konsumpcji, zewnętrznych osiągnięć. Czytają między wierszami, słyszą to, co niewypowiedziane, dostrzegają niewidzialne. I właśnie to czyni je czarującymi, przyciągającymi, wyjątkowymi. Nie boją się zmian, bo wiedzą, że esencja pozostaje. Nie lamentują nad przeszłością, ponieważ rozumieją, że wszystko, nawet rany, odegrało rolę w kształtowaniu ich obecnej świadomości. Rozszerzona świadomość nie jest więc darem zarezerwowanym dla nielicznych, lecz codziennym wyborem. Wyborem życia z obecnością, z szacunkiem, z głębią. Być może dlatego zachowują tak młode spojrzenie, bo nie straciły zdolności do zachwytu, zaskoczenia, zanurzenia się. Gdy duch wciąż rośnie, odmawia stania się sztywnym, a sztywność, jak uczy nas natura, to początek śmierci. Żyć to pozostawać elastycznym w środku, nawet gdy na zewnątrz skóra twardnieje. Te osoby wiedzą, że żyć to nie gromadzić odpowiedzi, lecz pielęgnować dobre pytania. Wiedzą, że jasność umysłu nie pochodzi tylko z tego, co się widzi, ale z tego, jak się patrzy. I dlatego, nawet gdy ciało się starzeje, dusza pozostaje przebudzona, żywa, ciekawa, pełna energii. Jak mądre dziecko, które nigdy nie zmęczyło się zabawą z tajemnicami świata. Istnieje tajemnica, której niewielu odważy się stawić czoła, nie starzeje się dobrze, uciekając przed własnym mrokiem. Blask duszy nie pochodzi z życia bez cieni, lecz z odwagi, by je zintegrować. Carl Jung uczył nas, że to, co odrzucamy w sobie, nie znika, jedynie ukrywa się w głębinach psychiki, nabierając siły.
I to właśnie ten nierozpoznany cień z czasem może zatruć ciało, przyćmić spojrzenie, zatwardzić serce. Ci, którzy starzeją się z lekkością i jasnością, nie są, jak wielu myśli, osobami, które nie mają problemów, czy nigdy nie popełniły błędów. Wręcz przeciwnie, to ci, którzy pozwolili sobie spojrzeć w głąb siebie z uczciwością, którzy zmierzyli się ze swoimi wewnętrznymi demonami, sprzecznościami, niezagojonymi ranami i którzy, zamiast maskować czy tłumić, przyjęli te aspekty z współczuciem i odpowiedzialnością. Integracja cienia to jedna z najgłębszych dróg do wewnętrznego rozkwitu. Oznacza zrozumienie, że jesteśmy światłem i ciemnością, odwagą i strachem, miłością i złością. A zaprzeczanie którejkolwiek z tych części to życie w fragmentach. Blask duszy rodzi się z całości, nie z doskonałości. Jak mawiał Jung, to, czemu się opierasz, trwa. To, co akceptujesz, przemienia się. Ta akceptacja nie jest biernością, to transformacja. Gdy patrzysz na swój cień oczami mądrości, przestaje być ukrytym wrogiem, a staje się cichym sprzymierzeńcem. Staje się źródłem twórczej mocy, pokory, empatii. Bo tylko ten, kto rozpoznał swój ból, może prawdziwie przyjąć ból drugiego. I tylko ten, kto pogodził się z własnym człowieczeństwem, może żyć w pełni. Osoby, które starzeją się z zintegrowaną duszą, nie mają pretensji, by wydawać się nieskazitelnymi. Mają odwagę być prawdziwymi. Nie zakładają masek, by ukryć swoje słabości, bo wiedzą, że właśnie w nich tkwi ich siła. Nie mają już czasu na podtrzymywanie pozorów. Wolą wolność bycia sobą, niedoskonałymi, ale całymi. I to właśnie ta całość sprawia, że błyszczą. Blask inny, głęboki, spokojny, który nie krzyczy, ale koi. Który nie uwodzi, ale inspiruje. Blask, który pochodzi z wnętrza i którego żadna operacja, żaden filtr, ani powierzchowny komplement nie jest w stanie odtworzyć. To światło tych, którzy zawarli pokój z sobą i dlatego mogą starzeć się w pokoju. Jedną z najbardziej promiennych cech, jakie ktoś może pielęgnować w ciągu życia, jest odporność emocjonalna. Nie chodzi o zimną wytrzymałość czy udawanie siły przez cały czas. Prawdziwa odporność to zdolność do pozostania wrażliwym nawet po cierpieniu. To dalsze ufanie życiu nawet po poznaniu bólu. To gięcie się jak bambus, ale nie łamanie. Ci, którzy starzeją się z blaskiem w duszy, nieuchronnie przeszli przez straty, frustracje, rozczarowania. Nie zostali oszczędzeni przez wichury egzystencji, ale zamiast stać się cynicznymi, wybrali naukę. Zamiast twardnieć, wybrali pogłębienie. Istnieje różnica między starzeniem się a zgorzknieniem i nazywa się ona odpornością. Carl Jung postrzegał ludzką psychikę jako pole w ciągłym ruchu.
Aby pozostała żywa, musi nauczyć się radzić sobie z napięciami, upadkami, wewnętrznymi konfliktami. Odporność emocjonalna to ta cicha alchemia, przekształcanie cierpienia w mądrość, traumy w empatię, blizny w piękno. A to możliwe jest tylko, gdy żyje się ze świadomością i odwagą. Osoby odporne nie zaprzeczają bólowi, przechodzą przez niego. Wiedzą, że nie ma wzrostu bez pęknięcia, nie ma głębi bez straty. Pozwalają sobie czuć, płakać, krzyczeć, ale wiedzą też, kiedy się podnieść. Noszą swoje rany z godnością, nie przekształcając ich w wymówki, by zamknąć się na świat. I to nadaje im szczególną obecność. Obecność tych, którzy upadali i wstawali tyle razy, że nauczyli się chodzić z większą lekkością. Odporność to nie chłód, to dojrzałość emocjonalna, to mądrość, by nie reagować na wszystko, by nie pozwolić, by każde potknięcie ciągnęło w dół. To sztuka wybierania, gdzie ulokować swoją energię, a przede wszystkim, by nie zarażać się zgorzknieniem świata. Takie osoby przekazują spokój. Nie ten kruchy i powierzchowny, ale gęsty spokój, który pochodzi z głębi duszy. Te odporne dusze wiedzą, że życie składa się z cykli i że każdy koniec jest także przebranym nowym początkiem. Dlatego nie trzymają się kurczowo przeszłości, ani nie paraliżuje ich strach przed przyszłością. Płyną jak rzeka, która omija kamień, nie przestając podążać swoim nurtem. I dlatego nawet z upływem lat pozostają żywe, pełne energii, całe. Czas może naznaczyć ich twarze, ale nie gasi blasku tych, którzy nauczyli się tańczyć z bólem. Istnieje wymiar życia, którego nie da się wyjaśnić, można go tylko poczuć. To niewidzialne terytorium, gdzie mieszkają symbole, archetypy, mity, to, co Carl Jung nazwał nieświadomością zbiorową. I to właśnie w tym polu wiele świetlistych dusz znajduje oparcie. Osoby, które starzeją się nie tracąc wewnętrznego blasku, często rozwijają nawet nieświadomie głęboką więź z tym archetypowym wymiarem, jakby intuicyjnie wiedziały, że życie to nie tylko to, co widać. Ta więź z nieświadomością zbiorową nie ma w sobie nic mistycznego ani nieosiągalnego. Wręcz przeciwnie, przejawia się w drobiazgach, w zachwycie nad muzyką, która porusza duszę, w niewytłumaczalnym wzruszeniu na widok zachodu słońca, w cichym rozpoznaniu, że istnieje coś większego, co prowadzi nici egzystencji. To jakby te osoby chodziły po bardziej symbolicznym świecie, gdzie każdy gest, każda strata, każde spotkanie ma znaczenie wykraczające poza to, co oczywiste.
Jung wierzył, że łącząc się z uniwersalnymi archetypami, mędrcem, starą kobietą, uzdrowicielem, bohaterem, budzimy wewnętrzne siły, które pomagają nam przechodzić przez fazy życia z większą mądrością i autentycznością. I dokładnie to widzimy u osób, które starzeją się z przebudzoną duszą. Nie utożsamiają się jedynie z rolami społecznymi, które narzuca im czas, ale z archetypowymi postaciami, które nadają egzystencji głębszy sens. Ta więź nie wymaga religii ani doktryny. Wymaga jedynie otwarcia. Otwarcia na słuchanie ciszy, na zwracanie uwagi na sny, na dostrzeganie wezwań, które życie szepcze, gdy wszystko wydaje się zatrzymane. Takie osoby nie dryfują przez życie. Mają wewnętrzny kompas, który nawet w chwilach ciemności wskazuje na coś istotnego. Czują, że są częścią większej sieci i to poczucie przynależności daje im siłę. Nie jest rzadkością, że takie osoby stają się naturalnymi doradcami. Ich obecność ma lekki ciężar, spokojny autorytet. Gdy mówią, wydaje się, jakby przekazywały nie tylko własne doświadczenie, ale mądrość wielu przed nimi. Dzieje się tak, ponieważ dotykając nieświadomości zbiorowej, dostrajają się do ponadczasowych prawd, tych, które nie starzeją się, bo należą do esencji człowieczeństwa. To głębokie dostrojenie nie tylko rozświetla ich wybory, ale także zachowuje ich witalność, ponieważ dusza w harmonii z czymś większym nie wyczerpuje się w drobnych bólach codzienności. Karmi się tajemnicą, ciszą, ukrytym pięknem we wszystkim. I to właśnie sprawia, że błyszczą. Jak stare gwiazdy, które nawet po tysiącleciach wciąż rozświetlają niebo. Jest coś głęboko ożywczego w życiu z celem. Nie celem narzuconym z zewnątrz, ani związanym z wielkimi, performatywnymi osiągnięciami, lecz tym, który rodzi się z centrum duszy, cichym, stałym, intymnym. Carl Jung mówił, że sensem życia jest stać się tym, kim się jest. I ci, którzy potrafią starzeć się z blaskiem w duszy, to właśnie ci, którzy przyjęli to wezwanie. Nie gubią się w porównaniach, ani nie żyją uwięzieni w cudzych wzorcach. Z czasem odnaleźli nić przewodnią, która nadaje spójność ich egzystencji. Może to być miłość do dzieci, oddanie sztuce, zaangażowanie w słuchanie, pielęgnowanie duchowości. Nie liczy się, co robią, ale jak to robią, z obecnością, intencją i znaczeniem. Prawdziwy cel nie musi być oklaskiwany. Nie musi pojawiać się w mediach społecznościowych, ani być uznany przez brawa. Wystarcza sam w sobie. To wewnętrzny płomień, który nadaje sens porankom i podtrzymuje duszę nawet w burzach. Takie osoby budzą się z powodem do życia, nawet jeśli jest on mały. Wiedzą, że są tu dla czegoś większego niż przetrwanie. Są tu, by wnosić wkład, przekształcać, siać. I to właśnie sprawia, że pozostają młode, nawet z upływem wieku.
Bo gdy traci się cel, traci się witalność. Ciało może jeszcze funkcjonować, ale dusza więdnie. Apatia zastępuje ciekawość, nuda wypiera zachwyt, a życie staje się pustą powtórką. Natomiast ci, którzy żyją z celem, zachowują błyszczące oczy, bo widzą każdy dzień jako część intymnej i świętej misji. Jung postrzegał starzenie się jako drugą połowę życia, czas sprzyjający rozkwitowi duszy. Wierzył, że po czterdziestce naszym głównym zadaniem nie jest już zdobywanie świata zewnętrznego, lecz integracja życia wewnętrznego. A ta integracja wymaga koniecznie odkrycia lub ponownego odkrycia celu, który pulsuje w naszym jestestwie. Ten cel może się zmieniać z czasem i to naturalne. To, co wczoraj miało sens, dziś może go nie mieć. Ale zawsze będzie coś, kierunek, sprawa, wartość, która przywoła nas z powrotem do siebie. Osoby, które starzeją się z tym blaskiem w spojrzeniu, wiedzą, jak słuchać tego wezwania. Nie opierają się zmianom celu, przyjmują je z pokorą. I dlatego wciąż rosną, nawet gdy wszystko wokół wydaje się zwalniać. Żyć z celem to mieć korzenie i kierunek. To wiedzieć, że każdy gest ma znaczenie, że każde spotkanie niesie potencjał. To starzeć się z sensem, z pełnią, z duszą. A kto tak żyje, nie tylko błyszczy, ale rozświetla ścieżki innych jak cichy latarnik, który prowadzi, koi i inspiruje. Dusza, która starzeje się w pokoju, nauczyła się cennej lekcji. Można należeć do świata, nie tracąc siebie. Ta równowaga między indywidualnością a wspólnotą jest jedną z najbardziej zauważalnych cech tych, którzy zachowują wewnętrzny blask. To osoby, które utrzymują swoją esencję nawet wśród presji społecznych, rodzinnych czy kulturowych. A jednocześnie nie izolują się, potrafią się łączyć, dzielić, słuchać. Carl Jung mówił o znaczeniu integrowania przeciwieństw, a jednym z wielkich przeciwieństw, które musimy pogodzić, jest właśnie to – pragnienie bycia wyjątkowym i pragnienie przynależności. Ten, kto starzeje się z mądrością, nauczył się chodzić po tej linie z lekkością. Nie rezygnuje z tego, kim jest, by być zaakceptowanym, ale też nie zamyka serca z obawy przed zranieniem. Wie, że relacje to ryzyko, ale ryzyko, które warto podjąć. Te osoby rozwinęły integralną obecność. Nie dostosowują się do każdego otoczenia, by przypodobać się innym. Mają przekonania, wartości, wyraźne granice, ale jednocześnie są na tyle elastyczne, by przyjmować różnorodność drugiego człowieka bez osądu.
Nie narzucają swojej prawdy, oferują ją. I to tworzy wokół nich przestrzeń, w której wszyscy czują się bardziej swobodnie, by być sobą. Nauczyły się też, że samotność to nie brak ludzi, to brak autentycznej więzi. Dlatego wybrały pielęgnowanie głębokich relacji, nawet jeśli jest ich niewiele. Wolą szczerą rozmowę od tysiąca powierzchownych interakcji i to chroni je przed poczuciem pustki, które często towarzyszy starzeniu się. Gdzie jest prawda, tam jest ciepło. Gdzie jest autentyczność, tam jest pokarm dla duszy. Zachowując własną indywidualność, te osoby utrzymują żywą swoją oryginalność. Wciąż tworzą, marzą, wyrażają opinie, nie rozpuszczają się w pragnieniach innych, a jednocześnie nie zamykają się w wieżach dumy. Potrafią słuchać, uczyć się od innych, prosić o przebaczenie. Wiedzą, że nic nie tracą, ustępując, o ile nie zdradzają samych siebie. Ta głęboka równowaga odbija się także w ciele. Jest lekkość w gestach, miękkość w spojrzeniu. Jakby dusza mówiła, jestem w pokoju z sobą i ze światem. I ten pokój promieniuje, nie trzeba go ogłaszać, czuć go. Kto przebywa z takimi osobami, czuje się szanowany, przyjęty, widziany. Bo one już zobaczyły siebie od środka, już się przyjęły. I dlatego mogą przyjmować innych bez strachu, starzeć się nie tracąc indywidualności, ale nie izolując się od wspólnoty, to jedno z najpiękniejszych ludzkich osiągnięć. To sztuka bycia całym i jednocześnie częścią. A kto opanuje tę sztukę, nosi światło, które nie gaśnie, bo rodzi się w centrum istoty i rozprzestrzenia się we wszystkich kierunkach. Istnieje mądrość, której nie uczy się z książek, ani nie przekazuje słowami. To mądrość intuicji, ten subtelny głos, który szepcze prawdy, zanim umysł zdoła je wyjaśnić. Carl Jung nazywał intuicję jedną z czterech podstawowych funkcji świadomości i nieprzypadkowo osoby, które starzeją się z blaskiem w duszy, są w większości głęboko intuicyjne. Nie podejmują decyzji jedynie na podstawie logiki czy wygody. Słuchają czegoś głębszego, czują, dostrzegają to, co wykracza poza pozory. Gdy wchodzą do pomieszczenia, wyczuwają krążące tam energie. Gdy patrzą komuś w oczy, widzą więcej niż uśmiech. Gdy stają przed dylematem, konsultują się z tą cichą wyrocznią, która mieszka w nich samych. I prawie zawsze trafiają w sedno. To wewnętrzne słuchanie nie rodzi się znikąd. Jest pielęgnowane. Wymaga ciszy, obecności, zaufania.
Wymaga doceniania niewidzialnego, szanowania przeczuć, honorowania niewytłumaczalnych uczuć. Analityczny umysł sam w sobie jest ograniczony, widzi to, co oczywiste. Intuicja zaś sięga głębszych warstw rzeczywistości, warstw, gdzie mieszka dusza. Jung wierzył, że intuicja to kanał, przez który nieświadomość komunikuje się ze świadomością. I dlatego osoby intuicyjne wydają się mieć szósty zmysł. Żyją w ciągłym dialogu z własnym nieświadomym, interpretując znaki, sny, symboliczne obrazy. I dzięki temu prowadzą swoje życie bardziej prawdziwą drogą, bardziej zgodną z ich istotą. Co ciekawe, z czasem ta intuicja wydaje się nasilać. Może dlatego, że zewnętrzny hałas maleje. Może dlatego, że dusza dojrzewa i domaga się więcej ciszy, więcej słuchania, więcej połączenia. Ci, którzy poddają się temu wezwaniu, nie tylko zachowują swoją jasność umysłu, pogłębiają ją, ufają swoim przeczuciom, podążają mniej oczywistymi ścieżkami, unikają emocjonalnych pułapek. Bo nauczyli się już odróżniać impuls od mądrości. Te osoby żyją z innym rodzajem spokoju, nie wpadają w desperację w obliczu wątpliwości, potrafią czekać, potrafią słuchać czasu, wiedzą, że działa większa inteligencja i że jeśli zwrócimy na nią uwagę, poprowadzi nas. Nie chwalą się racjonalnością, są dumni z wrażliwości, bo wiedzą, że intuicja to nie słabość, lecz wyrafinowana forma inteligencji. I ta subtelna wrażliwość odbija się we wszystkim, w sposobie, w jaki mówią, w tym, jak wybierają swoje drogi, jak patrzą na innych. Jest blask w oczach tych, którzy żyją zgodnie ze swoją intuicją. Blask, który pochodzi z wnętrza, który nie szuka aprobaty, który nie musi się tłumaczyć. To światło tych, którzy stali się bliscy własnej duszy i nauczyli się ufać jej jako wiernemu przewodnikowi. Starzeć się z pogodą ducha to przede wszystkim nauczyć się sztuki akceptacji. Nie akceptacji zrezygnowanej, pokonanej, lecz mądrej, spokojnej, która rodzi się z głębokiego zrozumienia, że życie ma swoje rytmy, swoje fazy, swoje tajemnice. Osoby, które zachowują blask duszy, nie robią tego, ponieważ wszystko w ich życiu poszło dobrze, ale ponieważ nauczyły się przyjmować to, co życie przyniosło, nawet gdy było trudne, nawet gdy bolało. Carl Jung pisał, że to, czemu się opierasz, trwa. Zaprzeczanie rzeczywistości nie chroni nas, więzi. Natomiast akceptacja, nawet gdy trudna, ma moc wyzwalania. Gdy akceptujesz, przestajesz walczyć z tym, czego nie możesz zmienić. I to poddanie się nie jest słabością, to odwaga. To odwaga, by spojrzeć życiu w oczy, bez masek, bez złudzeń i mimo wszystko powiedzieć on tak. Akceptuję, by to przeżyć.
Świetliste dusze wiedzą, że wszystko jest nietrwałe. Wiedzą, że ciało się zmienia, że role społeczne się przekształcają, że ukochani ludzie odchodzą. I nie próbują zatrzymać tego, co musi odejść. Nie żyją w przeszłości, ani nie dręczą się tym, czego już nie mają. Zamiast tego koncentrują się na teraz, a teraz dla nich zawsze wystarczy. Nie z powodu konformizmu, lecz z powodu obecności. Bo wiedzą, że każda chwila to niepowtarzalny cud. Te osoby nauczyły się też akceptować siebie. Akceptują swoje błędy, żale, ograniczenia. Nie dźwigają już ciężaru próby wydawania się doskonałymi. Upadały wiele razy i dlatego chodzą z większą wyrozumiałością. Myliły się i dlatego mówią z większą pokorą. Cierpiały i dlatego dotykają innych z większą delikatnością. Akceptacja, gdy prawdziwa, nie prowadzi do bezczynności, prowadzi do wolności. Bo kto akceptuje to, co jest, znajduje przestrzeń, by przekształcać to, co może być zmienione. Bez winy, bez pośpiechu, bez desperacji. Te osoby nie żyją w wojnie z rzeczywistością, tańczą z nią. I ten taniec jest lekki, płynny, piękny do oglądania. Na twarzach tych dusz nie ma nagromadzonego napięcia, nie ma wypisanego oporu. Jest miękkość, jest obecność, jest pokój. Bo kto nauczył się akceptować, nie musi się już cały czas bronić, nie musi niczego udowadniać, nie musi kontrolować tego, co poza jego zasięgiem. I właśnie to nadaje im tak spokojny blask, blask tych, którzy poddali się życiu z zaufaniem i wdzięcznością. Akceptacja to akt miłości, miłości do życia takim, jakie jest, a nie takim, jakie chcielibyśmy, by było. I to właśnie ta miłość, to oddanie sprawia, że niektóre osoby starzeją się z taką lekkością. Jak liście, które spadając z gałęzi nie opierają się wiatrowi, a tylko tańczą. Więc co sprawia, że niektórzy starzeją się, nie tracąc blasku duszy? To nie ukryta tajemnica ani przywilej zarezerwowany dla nielicznych. To wybór, cichy, codzienny, głęboki. To decyzja, by pozostać przebudzonym w świecie, który często zasypia. To zobowiązanie, by rosnąć wewnętrznie, nawet gdy na zewnątrz wszystko wydaje się maleć. Widziałeś tutaj, że ten blask rodzi się z rozszerzonej świadomości, z akceptacji własnych cieni, z odporności wobec bólu, z połączenia z niewidzialnym, z celu przeżywanego z prawdą, z równowagi w relacjach, ze słuchania intuicji i przede wszystkim z mądrości akceptacji. Wszystko to nie wymaga biologicznej młodości, wymaga aktywnej, obecnej, zakorzenionej duszy.
Carl Jung przypomina nam, że starzenie się to nie tylko proces fizyczny, ale także duchowa szansa. Szansa, by stać się całym, a osoby, które przyjmują tę szansę, błyszczą w sposób, którego żadna kosmetyka ani nowoczesna formuła nie może naśladować. Bo blasku duszy nie da się kupić, trzeba go pielęgnować. Być może rozpoznajesz w sobie niektóre z tych cech. Być może czujesz, że jeszcze musisz je rozwinąć. I to w porządku. Droga duszy nie ma wieku, by zacząć. Wymaga tylko gotowości. Gotowości, by spojrzeć w głąb, by usłyszeć to, co zostało uciszone, by podjąć nić tego, co naprawdę ważne. Dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jest za późno, by rozniecić to, co wydawało się zgaszone. Teraz zapraszam Cię do refleksji. Co robisz, by utrzymać żywe światło swojej duszy? Które z tych postaw już pielęgnujesz, a które jeszcze musisz obudzić? Podziel się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami. Twoja historia może zainspirować inne osoby, które również szukają, jak starzeć się z większą lekkością i prawdą. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, polub ten film, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, by nadal otrzymywać treści, które karmią duszę. Podziel się z kimś, kogo kochasz. Być może to właśnie to, czego ta osoba potrzebuje usłyszeć dzisiaj. I pamiętaj, czas mija, owszem, ale blask duszy ten gaśnie tylko, jeśli na to pozwolisz. Dopóki jest odwaga, by czuć wdzięczność za życie i chęć bycia całym, będzie światło. A gdzie jest światło, tam jest życie.